Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich na kanale Jolki 3 Dobre Światy 3 października. Mamy dzisiaj piątek, piątek, któremu patronuje Wenus. Wenus, bogini miłości, piękna, harmonii. Wenus, która w byczku jest ta ziemna Wenus, która tu też i finanse ma pod swoją opieką. I kochani, z czym ja dziś do Was przychodzę? Z jakim pytaniem? Co chciało być dzisiaj usłyszane? Chyba w zgodzie z tym dniem i z tą naszą piękną, cudowną energią karty Wenus, karty Boże, planety <laughs> Wenus. A jakie pytanie dziś mamy? W co wierzę na temat pieniędzy? Czy moje przekonania pasują do moich marzeń? I co prawda duszy chce nam przekazać nasza samoświadomość kolektywnie? Jak twój związek z pieniędzmi wpływa na twoją obecną sytuację? Czy uważasz, że jesteś tego godny? Czy uważasz, że jesteś zdolny? Czy ufasz pieniądzom? Czy pieniądze ufają tobie? Pieniądze to energia. Przypływa i odpływa. Jesteś tego godny i twoim obowiązkiem jest uzdrowienie swojego związku z pieniędzmi jako części twojego przebudzenia do całości ciebie i twojego celu. I co mogę dzisiaj zrobić? Zanurz się głęboko w swoim systemie przekonań na temat pieniędzy. Czy są jakieś przekonania, które musisz ulepszyć, aby uzyskać rezultaty, których najbardziej pragniesz w swoim życiu? Napisz swoją historię pieniędzy. Czy nadszedł czas na świętą zmianę? Jaki będzie twój następny rozdział? Zapisz sobie takie zdanie i uzupełnij lukę. Jestem wdzięczny pieniądzom, ponieważ, tu wielokropek, niech każdy sobie na to pytanie sam odpowie. Za co jesteś wdzięczny pieniądzom?
Co one dają w Twoim życiu? Jak z nimi się komunikujesz? Energia szóstki denarów trochę mówi o tej równowadze, tak? Tam mamy to dawanie i branie, nie stricte pieniędzy, bo to jest energia. Pieniądz tylko reprezentuje energię wymiany. Więc jak my się wymieniamy z innymi energią, tak? Tu jest pytanie o pieniądz i warto sobie te pytanie zadać, to pytanie zadać. A że dzisiaj jest piątek, jest energia Wenus, która właśnie w byku ma pod opieką ten pieniądz i to, co daje nam wartość. Byk jest energią drugodomową w tym kosmogramie naturalnym. Pierwszy jest baran, później byk. Właśnie to, jak szukamy poczucia bezpieczeństwa, jak wyznaczamy własne granice, jaki mamy stosunek do tego, co jest dla nas wartością. Wczoraj też piękne pytanie było. I kochani, wydaje mi się, że to jest taka kontynuacja, więc zobaczymy, jak energie nas tu poprowadzą. Pamiętajmy, że właśnie to, co tu było powiedziane, jesteś tego godny. Brak poczucia godności może nas odsuwać od zasługiwania i chciała wypaść. Dwójka mieczy odwrócona, moi kochani. Dwójka mieczy odwrócona to jest księżyc w wadze. Ten księżyc nasz teraz na nieboskłonie jeszcze jest w wodniku. On przejdzie do ryb jutro. Jutro przejdzie do ryb w nocy o 4:06, więc z trzeciego na czwarty. I w rybach będzie chciał czuć, że płynie, ale teraz to nasze czucie jest w wodniku. Wodnik ma to spojrzenie uraniczne, więc spójrzmy, a dzisiaj komunikuje się księżyc z Merkurym w trygonie, więc zobaczmy, właśnie poczujmy, I zapiszmy sobie to zdanie. Ja jestem wdzięczny pieniądzom, ponieważ to czucie i komunikacja Merkury pomogą nas, a że jest w wodniku ten księżyc, pomogą nam wydobyć z siebie odpowiedź na to pytanie i poczuć się godnym, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze. A odwrócona dwójka mieczy i na spodzie co nam zostało? Królowa kielichów. Królowa kielichów. Tu mamy bliźnięta i rak w energii, czyli powietrze i woda. Kardynalna woda, rak, bliźnięta to jest zmienne powietrze i ten Merkury, który się komunikuje z Księżycem. Jak to się nam dzisiaj pięknie te energie tutaj ułożyły. Tutaj też mamy, czyli Księżyc dzisiaj bardzo ważną rolę odgrywa. Czwarty dzień uniwersalny, kochani, i tutaj też jest właśnie czwórka potrzebuje czuć ten bufor, to poczucie bezpieczeństwa. Ona się lubi zanurzać w przeszłości, chce tej stabilizacji. I moi kochani, tutaj czwórce w numerologii pitagorejskiej też patronuje Merkury, a Saturn w kabalistycznej. Więc kochani, Saturn o odpowiedzialności, Merkury nasz logiczny umysł. Dzisiaj dzień nas zaprasza z każdej strony, abyśmy poczuli temat pieniędzy, jaki my mamy do niego stosunek, jak karmimy, jakimi przekonaniami jesteśmy nakarmieni na temat pieniędzy, czy czujemy ten przepływ, tą wymianę energii, co dajemy światu i jak dajemy światu. Tu musimy wyzbyć się tych fałszywych przekonań. Dwójka mieczy w odwróceniu zaprasza nas, żebyśmy ściągnęli tą opaskę z oczów i przyjrzeli się. Tu akurat osoba siedzi tyłem do nas. Nie widzimy, czy ma zawiązane oczy, czy ma otwarte oczy. Stoi przed jakimś wyborem i jest księżyc. Mamy tutaj pięknie kanał pokazany, dużo wody, tak? Księżyc, woda. Jest zanurzona w swoich emocjach, aby dokonać wyboru. Tak byśmy widzieli ją w karcie prostej, ale jest odwrócona, więc tu musimy się przyjrzeć tym fałszywym przekonaniom na temat naszej obfitości, wymiany energii, jak się dzielimy z innymi. Czasem, kochani, w wymianie właśnie taka modlitwa, wdzięczne serce też jest bardzo dużym taką wymianą, tak? Jeżeli mamy czyste, otwarte intencje do drugiej osoby. Ale są sytuacje, gdzie za dobro, które dostajemy, jeżeli mamy otwarte serce, potrafimy się dzielić z innymi, czasem właśnie danie potrzebującemu pieniążka bezinteresownie. Niech nie wie lewa ręka, co daje prawa ręka, tak? Więc tutaj te nasze wszystkie przekonania, tak? Na temat pieniędzy. Agnieszka często powtarzała, że takim wielkim dla nas sprawdzianem było to 500+, kiedy weszło, gdzie było tyle krzyku, tak, że na kogoś robimy, coś komuś dajemy. Ja pamiętam, też się spotkałam z taką sytuacją, że ktoś pracuje na mnie. No jak ktoś może pracować na mnie, jeżeli ja pracuję na siebie, tak? I moi kochani, właśnie jakie są nasze myśli, jak wymieniamy energię. Powiem nawet, że ta łapka w górę i ten komentarz też jest wymianą energii, którą dajemy, czy zasubskrybowanie kanału, gdzie do kogoś wskakujemy i czerpiemy od niego wiedzę z doświadczenia tej osoby, tak, z tym, co się z nami dzieli. Czy potrafimy docenić twórców, czy potrafimy docenić osoby, od których coś dostajemy, jak je doceniamy. Więc tu jest temat pieniądza, tak? Bo pieniądz jest, można powiedzieć, najprostszą formą wymiany, najprostszą, najłatwiej jest zapłacić i wyrównujemy energię. Ale jeżeli mamy komuś oddać właśnie w zainteresowaniu czy w modlitwie, czyli zaangażować swoją energię dla jakiegoś wyższego dobra, czy tak samo chętnie to robimy? Ja już przechodzę do kart, bo się rozgadałam, bo temat jest szeroki. Pieniądz, czasem powiem, ten brak zasługiwania, tu mi zbyt dużo kart wypadło, brak zasługiwania, kochani, nas odcina od dobrobytu, tak? Ale też zaburzona energia relacji z ojcem, z rodem męskim, bo stamtąd płynie właśnie energia pieniądza, więc tu jest się czemu przyglądać. Jeżeli słyszycie takie buczenie, sąsiad chyba na dole <laughs> robi remont, więc będę miała różne tutaj znowu niespodzianki. Skończyli na górze, to teraz na dole. Wybory, karta się odwróciła, więc ja ją zabieram. I popatrzcie, zabawa jest na spodzie. My czasem za poważnie podchodzimy do różnych tematów, nie pozwalamy sobie na taką lekkość. Więc tutaj jestem panem swoich emocji, księżyc o emocjach. Kochani, pozbądźmy się tego niepokoju, tak? Ściągnmy opaskę z oczów i spójrzmy logicznie, angażując ten potencjał asa mieczy do wyboru tego, co dla nas najlepsze, do takiej bezinteresowności, do doceniania tego, co nam życie daje, ludzi, których nam stawia na naszej drodze, abyśmy się mogli rozwijać i wzrastać. Może nie wiem, czy mnie słychać przy tym huku tej wiertarki. Wybory. Jeśli martwisz się swoimi decyzjami, to znak, że twój umysł próbuje sprawować kontrolę nad twoim życiem, co skutkuje decyzjami podjętymi przez twoje ego. Anioły radzą, byś rozważył wszelkie możliwe opcje, a następnie wyłączył umysł i wybrał sercem tę z nich, która sprawia ci największą radość i wydaje się najbardziej słuszna. Nie działaj jednak za podszeptem nierozsądnego impulsu, lecz raczej idź za boską inspiracją. Dokonuj wyborów w imię wyższego dobra. Pamiętaj, jeżeli coś nie służy twojemu najwyższemu dobru, z pewnością nie służy także najwyższemu dobru otaczających cię ludzi. Pozbądź się więc fałszywego poczucia odpowiedzialności za innych i wybieraj mądrze. Wycisz się i dostrój do wibracji twojej duszy. Poproś anioły o pomoc i poradę. Następnie, pełen wewnętrznego spokoju, spontanicznie dokonaj wyboru. Afirmacja: dokonuję wyborów dla mojego najwyższego dobra. Ja Was przepraszam, jeżeli słyszycie to wiercenie. Mnie też to rozprasza i przeszkadza, ale Może temat jest na tyle gorący, że tutaj te siły, powiedzmy, ciemności chcą nas rozproszyć, wkurzyć, powiedzieć, co ona robi, gada jak tam ktoś wierci. Ale nie będziemy sobie przeszkadzać, nie będziemy małostkowi, każdy wyraża się jak potrafi. Więc kochani, zaufajmy prowadzeniu, zaufajmy temu, co chciało do nas dziś przemówić, nawet w tej wiertarce, co nam przeszkadza dostrzec własną godność, dostrzec to, jak my się wymieniamy, co nam przeszkadza, co nas rozprasza, na czym się skupiamy. Kochani, dziękuję Wam za dziś. Dokonujmy mądrych wyborów. Bądźmy wdzięczni za to, co otrzymujemy. Przypominam o dzienniku wdzięczności. Zadawajmy sobie pytania, to, co nas prowadzi, to, co nas otwiera na mądrość w nas. Kochani, zaufajmy własnemu czuciu i intuicji. Dziękuję Wam za dziś. Zostawcie łapkę w górę, podzielcie się komentarzem i do usłyszenia następnym razem. Pa!